Cześć, przygotowałem dla Was kolejne zestawienie, tym razem z listopada. Także szybciutko przechodzimy do rzeczy, żeby można było porównać kolejny miesiąc, jak to wygląda z tym grzaniem. Słuchajcie, więc tak jak poprzednio, mamy przygotowane tutaj wykresiki oraz zestawienie podlicznika pompy ciepła. No i zobaczcie, tutaj mamy podlicznik, o, tak jak widzicie, mamy jakiś jeden dzień, w którym grzałem mocniej, po prostu co sobie tam przestawiłem, krzywą grzewczą, dogrzałem podłogę, chciałem zobaczyć, jak to się zachowuje, a tu z kolei parę dni później też mamy dzień, w którym tą krzywą obniżyłem i przez to też prawie podłogówka nie grzała. Ale tak jak spojrzycie, tam mam wysoki słupek, tutaj niski, więc jak wcześniej mówiłem, po prostu to się wszystko wyrównuje. I w tym miesiącu mamy średnio w okolicach tam dwunastu do trzynastu kilowatogodzin na dobę. Tutaj są takie fajne trzy dni, jak spojrzycie sobie i na dole na wykresie mamy, akurat było równo dzień, noc, jeden stopień. I tu ładnie widać, jak równo pompa pracowała po szesnaście z groszem kilowatogodziny na dobę. Później już znowu troszkę cieplej, chłodniej. Tak jak mamy dosłownie jest odwzorowanie, jeżeli chodzi o pobór prądu, poniższej charakterystyki z wykresem temperatur zewnętrznych. I tak cały miesiąc. Zaraz będzie podsumowanie całego miesiąca, w sensie ile zużyliśmy razem kilowatogodzin. I zobaczcie, w tym miesiącu zużyliśmy trzysta osiemdziesiąt przecinek siedemdziesiąt jeden kilowatogodziny. I to jest koszt łączny przy złoty piętnaście za kilowatogodzinę czterysta trzydzieści siedem złotych osiemdziesiąt dwa grosze. Tyle kosztowało ogrzanie C O i C W U w miesiącu listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego moją pompą Sevra Onyx dziesięć kilowatów. Teraz sobie zobaczymy, przygotowałem też taką tabelkę od razu dla porównania i zestawienia, y, wartości z poprzednich miesięcy. Może w miarę jak będę tam coś tam dodawał, to ona się powiększy. Teraz zobaczycie na tabelce, jak to wygląda. W tabeli oczywiście sezon, miesiące, w których grzejemy. Ja przyjąłem od września do kwietnia. Średnia temperatura dobowa u mnie w rejonie, czyli pod Wrocławiem. Dzienne zużycie, przepraszam, miesięczne zużycie, jeżeli chodzi o kilowatogodziny, cena za kilowatogodzinę i koszt miesięczny ogrzewania C O i C W. Poniżej mamy sumy, czyli łączna ilość kilowatogodzin aktualnie z trzech miesięcy oraz koszt ogrzewania łącznie tych trzech miesięcy. A na końcu wrzuciłem to mieszkanie w bloku, do którego się porównuje i z którym zobaczymy, jak na koniec sezonu grzewczego będzie wyglądało łącznie ogrzewanie. Czy to warto, czy nie warto i co wychodzi taniej, drożej, okaże się. Na koniec jeszcze wrzucam Wam zestawienie parametrów budynku dla przypomnienia. Rzućcie sobie okiem, porównajcie, napiszcie w komentarzach. Jeżeli ogrzewacie czymś innym, budynek o podobnych parametrach, napiszcie, ile u Was to kosztuje, ile zużywacie gazu, peletu, czego tamkolwiek. Trzymajcie się. Cześć.